Spotykamy się dzisiaj, aby uczcić wielkie dla wszystkich Polaków wydarzenie.
Tym wydarzeniem jest rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, którą odegrał ogromną rolę w historii naszej ojczyzny.
Zapraszamy szeroką publiczność do udziału w żywej lekcji historii, która przeniesie nas w odległe czasy, minione wieki, gdy słowem i piosenką przybliżyć nam te wzniosłe wydarzenia związane z uchwaleniem Konstytucji trzeciego maja.
O, słyszycie, pani od muzyki znowu trenuje chór. Chyba zbliża się jakiś apel w szkole.
Apel w maju, a może to już próby na zakończenie roku szkolnego?
Powiedziałeś, co wiedziałeś, ale pomarzyć zawsze warto.
Znajdźcie w końcu nadzieję i przestańcie bać się o Boga. Zaczyna się lekcja. A wy zamiast myśleć o niebieskich migdałach, lepiej pokłóćcie się, bo za chwilę dzwonek, a wtedy to się zacznie. Dzisiaj przecież powtórzenie przez jutrzejszą klasę spotkanie będzie nas
To było moje miejsce.
Ja poddam się bez walki. O, nawet mam białą flagę. Nie wchodzi mi nic do głowy. Wokół wszystko kwitnie, słońce tak pięknie przygrzewa, a do tego wciąż nie mogę zapomnieć o błękitnych jak ocean oczach Julki.
Patrzcie, jaki Romeo! Jak dostaniesz kolejną pałę z listy, to ta twoja Julia nie będzie chciała cię znać. Lepiej weź się w garść, bo właśnie zaczyna się lekcja.
Witam Was serdecznie. No jak tam nastroje przed jutrzejszą klasówką? Widzę po minach, że nie najlepiej.
Proszę pani, błagamy o litość. Te wszystkie wojny, powstania, rewolucje, zabory, rozbiory, zbrojne, ruszenia, husarie. Kto to wszystko spamięta? Siedziałem wczoraj do północy z nosem w książce i w takiej samej pozycji się rano obudziłem, ale niestety nic nie umiem.
Oj, Romek, Romek, co ja mam z tobą zrobić? Już wiem, na dzisiejszą lekcję zaprosiłam niezwykłego gościa. On będzie lekarstwem na waszą niezwiedzę i zbyt krótką pamięć. O, chyba właśnie do nas puka.
Witam Was, drogie dzieci. Przybywam na prośbę i zaproszenie Waszej Pani. Słyszałam, że macie problem ze zrozumieniem historii, więc jestem właściwą osobą na właściwym miejscu. Może się przedstawię. Jestem Konstytucja, Konstytucja Majowa.
Naprawdę? Dobrze pani wygląda jak na swoje lata.
Już mam swoje dwieście dwadzieścia cztery lata.
Zgadza się, dziewczynko, obchodzę dzisiaj swoje dwieście dwudzieste czwarte urodziny. Powiecie, że to niemożliwe, bo nikt tak długo nie żyje. To prawda, ale ja będę wiecznie żywa. Dopóty, dopóki w takich szkołach jak ta będą się odbywały takie apele jak ten dzisiejszy. Jestem żywa, bo Polacy wciąż o mnie pamiętają. Dziękuję wam za to.
To my dziękujemy, że zgodziła się Pani nas dziś odwiedzić i przypomnieć wszystkim uczniom o sobie i swoich zasługach, a dla Was mam kolejną dobrą wiadomość. Nie będę Was pytać, to Wy macie zadawać Pani Konstytucji pytania. Na pewno takie powtórzenie zaowocuje piątkami, szóstkami na jutrzejszej klasówce, a więc do dzieła.
Ja, ja chcę zadać pierwsze pytanie. Kiedy została pani uchwalona? Bo z matematyką też mam niemałe problemy. Za nic nie mogę obliczyć, ile pani sobie liczy latek.
Już odpowiadam. Uchwalono mnie dokładnie trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Który to wiek?
Osiemnasty.
Zgadza się, dziewczynko, dodam tylko, że nie zawsze mogłam obchodzić tak hucznie swoją urodziny. Po drugiej wojnie światowej i w wyniku nowej rzeczywistości politycznej i ustrojowej nie pozwolono, aby Polacy czcili moje święto. Dopiero szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej zdecydował przywrócić dzień trzeciego maja i ustanowił go dniem wolnym od pracy. Dzięki temu ja mam nareszcie swoją rodzinę, a wy wolny od pracy dzień i jednocześnie długi weekend.
Zgadza się, Ma, mamy aż trzy wolne dni, w czasie których nie, nie chodzimy do szkoły. Pierwszy dzień maja to święto pracy, drugi to dzień flagi, a trzeci to święto Konstytucji.
Ewka, już się nie chwal tą swoją wiedzą. Wszyscy wiemy, że jesteś najlepsza z historii.
Teraz ja chcę zadać naszemu gościowi pytanie. Dlaczego była Pani tak ważna dla Polski, że do dziś obchodzimy Pani święto?
Czekałam na to pytanie i już wam na nie odpowiadam. Byłam drugą na świecie, a pierwszą w Europie konstytucją. Przed Polakami taką ustawę wprowadzili w życie tylko Amerykanie. I to zaledwie cztery lata przed Polakami, bo w tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku.
To super, że nasi byli w czymś pierwsi, ale co to w ogóle jest ta konstytucja?
Konstytucja to ustawa, to ustawa zasadnicza, która ma za zadanie regulować ustrój danego państwa, czyli wprowadzać porządek. Słowo konstytucja pochodzi od łacińskiej nazwy constituto, co po łacinie oznacza urządzać lub regulować. Jest to ustawa, która ma najwyższą moc w naszym państwie. To ona mówi na przykład o prawach i obowiązkach obywateli, a na jej straży stoi głowa państwa, czyli prezydent.
A jakie zmiany wprowadziła nasza pierwsza konstytucja w wolnej Polsce?
Bardzo ważne dla ówczesnej Polski, znosiła liberum veto i wolną elekcję, a wprowadzała dziedziczność tronu. Umocniła także władzę centralną, a uprościła wpływy magnaterii. Podsumowując, Konstytucja trzeciego maja miała stać się fundamentem pod budowę nowoczesnego i silnego państwa polskiego.
A ja wiem, co to te liberum veto, bo i chciałabym, żeby ono funkcjonowało do dziś, na przykład na klasówkach. Pani zapowiada sprawdzian, a ja wstaję i krzyczę liberum veto.
No i co, że krzyczysz? Pani stawia ci jedynkę albo wpisują uwa- albo wpisują uwagę, do szkoły przychodzą twoi rodzice i na co ci to liberum veto?
Chociaż raz wiem więcej niż ty. Liberum veto to po polsku znaczy nie pozwalam. Poseł, który wykrzyknął te słowa, unieważnił wszystko, co sąd uchwalił. A ja mogłabym unieważnić na przykład nasz jutrzejszy sprawdzian, ale by było fajnie.
Na szczęście te słowa już nie mają żadnego znaczenia, a nasza jutrzejsza klasówka jest nie do odwołania. Podziękujcie Pani Konstytucji za tak cenny wykład historyczny, którego dzięki temu klasówka nie będzie taka straszna, jak wam się wydaje.
Dziękujemy Pani Konstytucjo.
Mamy dla Pani jeszcze jedną niespodziankę. Na cześć Konstytucji dzie- dzieci odśpiewają za chwilę piosenkę Witaj majowa jutrzenko, a my zakrzyknimy jej jak niegdyś Polacy. Wiwat Sejm, wiwat Król, wiwat Konstytucja!
Wiwat Sejm, wiwat król, wiwat Konstytucja!
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Niech rząd braci naszych cisną, niebo w ręku króla stała, a ten trzeci maj zabłysnął i cała Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj.
Cenna lekcja historii, prawda?
O tak, mamy nadzieję, że nasza szanowna publiczność jest takiego samego zdania. Zatem prosimy brawami nagrodzić naszych dzisiejszych aktorów, no i oczywiście panią Konstytucję.
W tej żywej lekcji historii data trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku już dla nikogo nie powinna być pustą, nic nieznaczącą datą. Świat idzie z postępem. Komputer, internet, nowoczesne technologie, ale historia naszego kraju to skarb, który każdy Polak powinien nosić w sercu.
A Konstytucja Majowa do Księgi Narodowych Skarbów należy i choć obowiązywała zaledwie piętnaście miesięcy, bo dłużej nie pozwoliła resztę, to dokonując rozwoju Polski, Konstytucja Majowa miała jednak olbrzymie znaczenie. Wywołała zarówno w kraju, jak i na świecie wiele przychylnych opinii. Entuzjastycznie wypowiadali się o niej politycy i ludzie nauki.